Dziś w Kalejdoskopie gościmy pana Ryszarda Matusiaka, reżysera filmu Zamach na Stefana Banderę. Dzień dobry, witam pana bardzo serdecznie. Dlaczego został pan reżyserem? Jak to się stało?
No, z początku nie miałem pracy w Kanadzie, jak przyjechałem, więc y, y, przyjąłem się do agencji, która zatrudniała statystów. I tak sobie grałem dwa lata. I to mnie tak trochę wciągnęło. Zacząłem pisać, uczyć się pisać scenariusze, uczyłem się w tym kierunku. Napisałem kilka, chciałem sprzedać i nie było to łatwe, więc postanowiłem robić samemu filmy. Z początku te filmy były krótkie, poznawałem swoje błędy, co tutaj zmienić, polepszyć. No i ten postanowiłem nakręcić film trochę dłuższy. No i nakręciłem polski film, pierwszy polski film, polonijny film Vancouver.
Dlaczego wybór padł na Kanadę?
A dlaczego wyjechałem do Kanady?
Dlaczego wybór padł na Kanadę właśnie? Dlaczego pan wyjechał? I dlaczego właśnie tam?
Aha, no. Dlaczego właśnie tam wyjechałem? No, chciałem polepszyć swój, jak to się, standard życia. I wtedy, w okresie, kiedy ja wyjeżdżałem, w Polsce było troszeczkę to życie niestabilne. Więc wyjechałem do Grecji. Byłem w Grecji trzy i pół roku, a potem prosto do Kanady. No, tak, tak się zaczęło.
A pamięta pan swój pierwszy film, w którym występował pan jako statysta?
O, to było za dużo filmów. Nie brałem tego pod uwagę, ale pamiętam I Spy. To był najdłuższy mój film. No i tam spędziłem miesiąc czasu. To był, Eddie Murphy grał w tym filmie. Tylko że to ja byłem w tłumie, także chyba tam nawet mnie nie widać.
Jakie to jest przeżycie?
No fajnie, bo się nieraz cały dzień siedzi, nic nie robi. Jemy, wszystko, rozmawiamy i nieraz scena jest pięć minut albo minutę. Także to jest fajnie, nie? Się spotyka ludzi, poznaje się nowych przyjaciół. Także jest to ciekawa przygoda. I w ogóle nakręcanie filmu i gra, branie udziału w filmie to jest coś, coś wspaniałego. Tak, każdego zachęcam. To jest przejmowanie siebie, bo to stanąć przed kamerą to jest pewne przeżycie, nie? Także to było takie wyzwanie, bo to człowiek musi się pokonać, a potem to już idzie naturalnie.
Jak pan ocenia ludzie, ludzi, mentalność ludzką? Tutaj naszą Polaków i tam Kanadyjczyków.
No, w Kanadzie zauważyłem, ludzie są bardziej przyjaźni i przyjemni. Jak do sklepu wejdziemy w polskim, to co pan tu chce? Albo no, nie widać tej, tej życzliwości na twarzy. W Kanadzie jest bardziej tak, tak jest troszkę inaczej. Jest uśmiech na tej twarzy. Z tym, że Polacy są bardziej gościnni, to można powiedzieć. Że my jako Polacy potrafimy kogoś ugościć, a z ich strony to raczej oni są, lubią privacy, tak, tak oddzielają się.
My lubimy spacery, oni znowu w domu siedzą, telewizor oglądają. Także jest, to jest ciekawe porównanie.
Kim był Stepan Bandera? Dlaczego właśnie ta postać Pana zafascynowała?
No, to nie była fascynacja tą, tą postacią, bo jak zobaczyłem, że w telewizji głoszą, że on jest bohaterem Ukrainy i stawiają pomniki, no to mówię, coś muszę zrobić, żeby to sprostować. I nakręciłem film, który no, pokazuje troszeczkę inaczej, bo w Kanadzie Bandera jest znany jako Robin Hood, który broni Ukraińców przed złymi Polakami. No więc mam nadzieję, że ten film wyjdzie na festiwal i to będzie troszeczkę zmienione, ten, ten pogląd na, ten, na, tego, na tą osobę.
A jaki jest Pana pogląd właśnie na Stepana Banderę?
No jaki mogę być pogląd? No, zabójca, no to, to nie może być bohaterem, który zabija dzieci, kobiety i, i starców. I to nie walczy z, z żołnierzami. Przecież Polska była bezbronna, bez armii, bez policji. Była zajęta przez Niemcy. No kogo, z kim on walczył? On zabijał nie, bezbronnych ludzi.
Czy właśnie w ten sposób jest przedstawiony w Pana filmie?
Ja chciałem to przedstawić, ale nie miałem chętnych do brania udziału w tym filmie. Ludzie się wycofywali, obawiali się, no więc, więc więcej mow tu w tym filmie jest, jak on działa, jak on, jakie ma poglądy. No i tam niewielki, jakiś na niego zamach zrobiłem w tym filmie. Nie udało mi się zrobić tak, jak chciałem. Po prostu z braku ludzi, z braku chętnych.
A czy nie bał się Pan takiego czegoś właśnie, że w Kanadzie on jest uznawany w jakiś sposób za bohatera? No u nas tego nie ma.
No nie jest, może, może nie jest,
Nie bał się Pan, że ludzie odrzucą to?
może on nie jest uznawany za bohatera, bo Kanadyjczycy się nie, nie interesują, ale myśl, większość myśli, że on jest właśnie tym obrońcą Ukraińców. No, byłby szum, bo kilku Ukraińców było na tym właśnie otwarciu tego filmu. Myśmy wyświetlali go w, w polskim ośrodku. No i wyszło. Nie podobał się ten film za bardzo. Choć nie jest to wymierzone przeciwko ukraińskiemu narodowi, ten film, absolutnie. Pokazuje postać człowieka i do czego prowadzi nacjonalizm. Także nie wszyscy Ukraińcy to banderowcy, bo on też zabijał Ukraińców. osiemdziesiąt tysięcy Ukraińców podobno było zabitych przez Banderę. Nie?
Co dalej z filmem? Co teraz się będzie działo? Jakie są plany?
Następny film będzie. Na festiwal. Postaram się go przetłumaczyć na angielski, czyli subtitles. I na jesień powinien być na festiwal. Chyba że go odrzucą. A mogą go odrzucić ze względu na temat.
Czy ciężko być reżyserem?
No ciężko, z ludźmi ciężko się pracuje. Ludzie nie chcą się ubrać, nie chcą, e, każdy chce zmieniać temat, każdy uważa się za mądrzejszego. No nie jest takie to proste. Jest ciężko być, trzeba, trzeba być twardym.
A czy to prawda, że reżyser musi być indywidualistą?
Tak. A oczywiście trzeba wysłuchać i wybrać to, co najlepsze, bo czasami ludzie mają dobre pomysły.
Także mój ten pomocnik wpadł na pomysł, żeby właśnie na początku filmu ten był głos Bandera, Bandera. Także to było bardzo fajnie z muzyką zrobione, czego ja nie, się nie domyśliłem. Także ja wysłuchuję ludzi, ale decyzję ja podejmuję.
E, proszę nam powiedzieć, czy reżyser powinien utożsamiać się z bohaterami filmów?
Nie uda ci się nakręcić filmu, jeżeli nie będziesz tą osobą. Bo trzeba zapomnieć, kim się jest. I trzeba grać tą osobę, wczuć się w tą postać. Jest to trudne, dlatego z tymi to mnie bardzo wychodziło. Nie miałem osoby na tego Banderę, to zagrałem w tym filmie. Ja, no to dlatego trochę jest ten, ten film śmieszny, można się trochę pośmiać, jest tam sceny komedyjne.
A skąd pan bierze pomysły na scenariusze?
To życie samo układa scenariusz. Jak mamy pewne doświadczenie życiowe, przechodzimy pewne sytuacje, to mamy tą wiedzę, mamy tą mądrość życiową, którą po prostu potrafimy przelać na papier. Ludzie, którzy nie czują się pewni z sobą, to ściągają, kombinują, żeby to... Nie mają wiary, to, że, że to, co tworzą, nie może, może być dobre, dlatego kopiują. Człowiek, który wierzy w siebie, nie musi tego robić. Po prostu pisze to, co myśli, że tak jest i tak uważa.
E, jakby miał pan teraz ocenić właśnie Polaków i Kanadyjczyków, czy Polacy mają wiarę w siebie, czy bardziej raczej kopiują, naśladują?
Naśladują. Piosenki na przykład, jak idziesz na dyskotekę kanadyjską, nikt nie puści polskiej piosenki na zabawie, a Polacy raczej starają się e, naśladować innych, tak jakby ich poczucie wartości było niższe. No i negatywne spojrzenie na życie. I było często w polskim środowisku takie przysłowie, jeżeli nie potrafisz, nie pisz się na afisz. Coś takiego było. A to nie. W kanadyjskim systemie jest inaczej. Nas, ja, ja chodziłem w college, skończyłem i nas uczono tak. Never, never give up. Czyli nigdy się nie poddawaj. Nie? Że zawsze, że jak kopiesz tą dziurę, mówią, to może być skała. Nie do przebycia, ale na skałę też jest sposób, żeby ją usunąć i dalej kopać, dokopać się do tego źródełka. To jest cel życiowy, który jeżeli sobie obieramy, każdy cel wyjdzie. Jeżeli po prostu idziemy i nie rezygnujemy. Nie ma tego, że przegrywa. Każda porażka to toruje drogę do sukcesu.
Czy tak samo jest z reżyserem?
Tak. To samo w każdej dziedzinie życia. Każda porażka buduje ciebie. Zdobywamy mądrość. Aha, popełniłem błąd w tym kierunku. No to co? Trzeba zmienić. Większość ludzi się wycofuje. Wraca do tego, my to w Kanadzie nazywamy comfort zone, czyli poczucie, e, obawiamy się coś nowego, że nastąpi i wracamy do tego bólu. Ten ból trzeba przejść, bo każda zmiana powoduje ból. Tak? Jest, bo to jest bolesna zmiana. I trzeba to pokonać i iść. I wtedy człowiek osiąga to, co zamierza.
A jak pan oceni młodzież?
Młodzież.
Młodzież.
Kanadyjską, polską.
Porównanie kanadyjska, polska.
Kanadyjska młodzież, no, rozbestwiona. Bardzo szybko ulega narkotykom. No, używki używają, po prostu nie są tacy silni w Kanadzie ludzie. Niewielka jakaś taka przeszkoda powoduje, że oni się załamują.
Czy interesują się kulturą, interesują się sztuką? Jak na przykład było w przypadku pana filmu.
No, nie interesują się za bardzo. Oni nie, tak, tak do sztuki to się nie przykładają, ale doceniają sztukę. Na przykład na tym porcie lotniczym jest tak pięknie zrobiona indyjska sztuka, że tak sobie pomyślałem, że w Warszawie to by to się przydało, coś takiego zrobić. No, trzeba, trzeba było tam pojechać i to wszystko nagrać. Ten cały port lotniczy Vancouver, coś pięknego.
A proszę nam jeszcze powiedzieć, jak wygląda kultura, tradycja w Kanadzie.
W Kanadzie tradycja to jest tak różna, bo tam są na, narodowości, tam nie ma jednego, jednego narodu, tam jest zlepek narodów. Także to jest bardzo ciekawe, na przykład Vancouver, to jak się chodzi, to, to i Chińczyków, i Japończyków się widzi bardzo mało białych. <laughs> No i Hindusów. Jak idziemy na zabawę, to nie, nie biją tam się ludzie. Raczej nie, rzadko kiedy. A w Polsce jednak tutaj to się trochę biją, nie? Na zabawach.
E, Wróciłby pan teraz do Polski na stałe?
No, podatki wysokie tu w Polsce, raz, zarobki są niskie. Raczej nie, raczej nie. Choć kraj jest piękny. Piękny, zwłaszcza Wałbrzych, te tereny, to ta, takie mają warunki, że tutaj powinna być turystyka. Ja bym tutaj udekorował to, to miasto kwiatami, zrobił to lepsze, jak jest Szczawno-Zdrój. I to jest nie, niewysoki na, nakład. Także tu są wielkie możliwości na tym, na tym terenie. Jazdy konne, przecież tu są, mamy lasy. Położenie Wałbrzycha to jest bardzo piękne. Kraj jest bardzo ładny.
E, Jakie są teraz najbliższe pana plany? Jaki film nowy?
No, jakaś komedia romantyczna będzie może nagrana na Filipinach.
Dlaczego komedia romantyczna i dlaczego aż tak daleko na Filipinach?
Akurat tam jadę, chcę zakupy zrobić i przy okazji nakręcę film. Jakiś tam znajdę jakichś ludzi chętnych. No i się zrobi jakąś komedyjkę małą.
Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.
Naszym gościem był pan Ryszard Matusiak, reżyser film, filmu Zamach na Stepana Banderę.